Natalia. Dobrze mi się jeździ w Stali, nie chciałbym zmieniać tego klubu. Chciałem tutaj się rozwijać, spełniać swoje marzenia. Stal Energia. Żużel pokochałem, gdy byłem mały. Chodziłem wraz z rodzicami na żużel i jakoś mnie to przyciągło. Damian. Kiedy będę seniorem i będą zainteresowane moją osobą tylko kluby drugoligowe i żużel dalej będzie sprawiał mi przyjemność, to będę chciał jeździć nieważne gdzie, aby sprawiało mi to przyjemność. Stalowiec. Na mecze chodzę wraz z klubem i spędzam większość czasu w parkingu, pomagając drużynie. Cicha woda. Atmosferę na stadionie oceniam bardzo wysoko. Tutaj zawsze dużo się działo, doping jest bardzo głośny i bardzo to się podoba zawodnikom, jak i innym kibicom. Marta. W Pile jeździło mi się dobrze. Miałem trochę problemy z dopasowaniem sprzętu, ale generalnie fajnie się jeździło. Szkoda tylko, że coś tak potoczyło i nie mogłem zdobyć w jednym meczu punktów, ale gdybym dostał kolejną szansę, myślę, że bym to nadrobił. Staleczka. Moimi zainteresowaniami poza żużlem to motocross, jazda na rowerze. Dużo spędzam właśnie na motocyklach i ogólnie na dwóch kółkach. Malutka. Na stadionie spędzam najwięcej czasu, jestem tutaj codziennie od rana do wieczora, więc tutaj spędzam naprawdę dużo czasu. Pawcio. Na mecz pierwszy raz poszedłem, to nie pamiętam dokładnie kiedy, ale było to bardzo dawno temu, jeszcze za czasów starego stadionu.